Grażyna Barszczewska świętuje 55-lecie pracy zawodowej. Została odznaczona Złotym Medalem. Grażyna Barszczewska, gwiazda filmu, teatru, radia, telewizji i kabaretu, urzekająca publiczność talentem i urodą, świętuje 55-lecie pracy artystycznej. Na miejsce jubileuszu aktorka wybrała scenę Teatru Polskiego Arnolda Szyfmana, z którym związana jest od 1983 roku. Z okazji jubileuszu Grażyna Barszczewska została odznaczona Złotym Medalem „Zasłużony Kulturze Gloria Artis” i odebrała mnóstwo gratulacji, m. Inaczej, od dyrektora Andrzeja Seweryna oraz swojego męża Alfreda Andrysa. Zobaczcie zdjęcia. Spis treści. Jubileuszowy monodram Grażyny Barszczewskiej. Adaptacja Ostatniego rozdania. Droga artystyczna aktorki. Teatr jako prawdziwy dom. Gratulacje z okazji jubileuszu. Zobaczcie zdjęcia z wydarzenia. Jubileuszowy monodram Grażyny Barszczewskiej. 23 lutego 2025 roku Grażyna Barszczewska jubileuszowo zaprezentowała monodram Kochany, najukochańszy, według prozy Wiesława Myśliwskiego, w reżyserii Magdy Umer. Bohaterką przedstawienia jest Maria, dojrzała kobieta poszukująca prawdy o sobie, swoich potrzebach i uczuciach. To opowieść, jak możemy przeczytać w opisie spektaklu, o miłości bezgranicznej, bezwarunkowej, miłości czystej, choć zmysłowej, miłości nieoczekującej wzajemności. Miłości najcenniejszej do kogoś najdroższego, najukochańszego, adaptacja Ostatniego rozdania. Monodram przygotowany przez Grażynę Barszczewską jest adaptacją wybitnej powieści Wiesława Myśliwskiego, Ostatnie rozdanie. To ulubiony pisarz aktorki. Już wcześniej, z okazji swoich 70. urodzin, przygotowała na deskach Teatru Polskiego sztukę Niezatańczone tango, również według jego prozy. To proza z najwyższej półki, ale jednocześnie niehermetyczna, nie tylko dla grona wybitnych znawców literatury.
Odkąd zetknęłam się z twórczością Wiesława Myśliwskiego, jestem jego wielką wyznawczynią. Ta proza to też niezwykła poezja dnia codziennego, wspaniałe poczucie humoru, które niezwykle cenię, mówiła w jednym z wywiadów. Droga artystyczna aktorki. Grażyna Barszczewska jest absolwentką krakowskiej PWST. Karierę rozpoczęła od roli Niny Nikołajewnej Zariecznej w Czajce Antoniego Czechowa w reżyserii Ireny Byrskiej na deskach Teatru Ludowego w Krakowie Nowej Hucie. Jednak to Nina Ponimirska w filmowej wersji znakomitego serialu Kariera Nikodema Dyzmy, reżyserskiego duetu Jana Rybkowskiego i Marka Nowickiego, z Romanem Wilhelmim w roli głównej, przyniosła jej popularność i uznanie widzów. Teatr jako prawdziwy dom. Prawdziwym domem aktorki zawsze pozostał teatr, w którym może spełniać się artystycznie. Zgromadziła na swoim koncie bogaty indeks ról teatralnych, filmowych oraz tych wykreowanych w Teatrze Telewizji i Teatrze Polskiego Radia. Za swój dorobek radiowy została uhonorowana Wielkim Splendorem oraz Złotym Mikrofonem za wszechstronność i wysoki kunszt aktorski. Jej wzorcowe posługiwanie się słowem zaowocowało także przyznaniem tytułu Mistrza Mowy Polskiej. Miałam szczęście, zadebiutowałam jeszcze na studiach. Z grona studentek krakowskiej PWST wybrano mnie do roli Niny Zariecznej w Czajce Czechowa w Teatrze Ludowym w Nowej Hucie. To było wielkie wyróżnienie. Sądząc po pozytywnych recenzjach, które wówczas dostałam, zagrałam tę rolę dosyć przyzwoicie. W ten sposób weszłam w świat teatru już bez klosza ochronnego uczelni i opieki swoich profesorów. To szczęście dopisuje mi do dziś. Oczywiście ja mu pomagam, bo bez rzetelnej pracy już dawno powiedziałoby mi, do widzenia, wspominała w wywiadzie. Gratulacje z okazji jubileuszu. Grażyna Barszczewska świętuje kolejny jubileusz w swojej bogatej karierze artystycznej. Gratulujemy tego wyjątkowego osiągnięcia oraz przyznanej Złotej Glorii Artis.